Częstujcie się. Dzień dobry. Proszę się częstować. Durgo, to wspaniała niespodzianka. Urocze. Obyś była szczęśliwa. Dziękuję. Ale to Radźwirowi należą się pochwały. Przedstawię go pani. Radźwir, Samajra, chodźcie tu. Przepraszam. To jest Samajra. Dzień dobry, a to jej mąż Radźwir. To jemu to wszystko zawdzięczamy. On zorganizował niespodziankę. Brawo, chłopcze. Niech Bóg cię błogosławi. Dziękuję. Pięknie razem wyglądacie. To prawda, naprawdę stanowią piękną parę. Mam wiele szczęścia. Radź jest wspaniały. Wie też, jak sprawić przyjemność rodzinie. Zgadzam się. Wiesz, na przyjęciu jest ktoś, kto mnie oczarował. Straciłam dla niego głowę. Naprawdę? Straciłaś dla kogoś głowę? Powiedz, kto to, nie daruję mu. Ty, wariacie. Jestem jego żoną. Przykro ci, że twój plan się nie powiódł, prawda?